Na przykład takie, że to jest tak wiele tam powiedziane na temat miłości Bożej, tak? To jest ten list, który nam się pewnie kojarzy z tym, z tymi pięknymi słowami. Zresztą sam apostoł Jan kojarzy nam się z tym, który będzie tak tam tego właśnie nas, nas naucza. Jest to już tak w zasadzie końcówka i, i, i w naszej Biblii, jeżeli chodzi o historię powstawania ksiąg Nowego Testamentu, to już jest, to już jest koniec tego objawienia, które zostało nam dane w Słowie Bożym, tego, tego, co powinniśmy usłyszeć już powoli, tak Duch Święty już zmierza do końca, już tak co, co miało zostać powiedziane, już zostało przekazane, zapisane i już tak powoli już ten kanon się nam świętych ksiąg zamyka. I apostoł Jan dodaje jeszcze, jeszcze takie informacje, jeszcze inne i, i kończy, kończy swój list takimi trzema słowami. Wystrzegajcie się bożków. Wystrzegajcie się bożków. On pisze tutaj do wierzących ludzi. No nie mamy wątpliwości, że pisze do, którzy już pojęli tak wiele z przesłania Ewangelii, już znają, znają Boga, ale tak jeszcze myśli, co by tu jeszcze im powiedzieć. Moglibyśmy tak sobie to w głowie przedstawić. I on mówi, wystrzegajcie się bożków, bożków. Tych, to słowo bożek to tak różnie jest to tłumaczone w języku polskim. Język angielski ma to słowo, które, które po polsku moglibyśmy wypowiedzieć idol. Oczywiście ono u nas ma inne znaczenie, chociaż czasami bardzo się to pokrywa, prawda? Ale po polsku jest słowo bożek, ale jest też słowo bałwan, które głównie nam się kojarzy z tym takim człowiekiem ze śniegu, tłumacząc z angielskiego, z tymi trzema kulami, z marchewką w nosie, ale również, zwłaszcza w starych tłumaczeniach Biblii, te, te bałwan to jest, to jest właśnie taki jakiś kawałek drewna, jakiś posąg, ku czci oczywiście jakiegoś, no nie Boga przecież, tylko bożka raczej, prawda? Więc to jest taki, więc ten, ten bożek, bałwan, idol to jest taki przedmiot kultu, przedmiot uwielbienia, ale coś, co zostało wykonane specjalnie przez człowieka, żeby, żeby się temu kłaniać, żeby patrząc na, na to, żeby oddawać cześć. I tak moglibyśmy sobie pomyśleć, ale gdzie tu, apostole Janie, tak już, o czym ty mówisz? Gdzie, Oczywiście, że nam w ogóle nie śpieszno do żadnych bożków. No, w pierwszym liście do Tesaloniczan, w pierwszym rozdziale, to jest ten list, który studiujemy już tak od wielu, wielu miesięcy też na niektórych nabożeństwach z Pawłem, ale tam Paweł pisze do Tesaloniczan, to, to jest z kolei list pisany na samym początku tego objawienia Nowego Testamentu. On pisze tak w dziewiątym wersecie, że nawróciliście się od bożków do Boga przecież. Nie? No i to, i to jest nasze wyznanie. No przecież apostole Janie, przecież myśmy się nawrócili od bożków do Boga. Bożkowie to, czy nawet, może nawet nie bożkowie, ale bożki, tak żeby to w ogóle nie, jakoś nie dodawać nic im, no to przecież to jest przeszłość może jakaś, jakaś nasza, ale nie, absolutnie nie, nie ciągnie nas do żadnych, do żadnych bożków. My, my się nawróciliśmy do Boga, do jednego Boga i wierzymy, mamy to wspaniałe wyznanie wiary, możemy ci wyrecytować. Ale jednak apostoł Jan uznał to za ważne, żeby przestrzec, żeby przestrzec, że uważajcie na to, że, że wystrzegajcie się, strzeżcie się. To, to oznacza trochę tak w języku greckim, jakbyście, jakby to taki, mm, e, bądźcie jak taka forteca niedostępna dla tychże, dla tychże y, bożków. W Dziejach Apostolskich w siódmym rozdziale, tam możemy otworzyć na moment Dzieje Apostolskie siedem czterdzieści jeden. Tam czytamy: i zrobili cielca w tych dniach i złożyli ofiarę temu bożkowi i cieszyli się dziełami swoich rąk. To jest właśnie też ten bożek, tak? Więc widzimy też, że, że to wcale nie jest taka rzecz jedynie z jakichś prymitywnych plemion, gdzieś w dżungli, ktoś gdzieś coś z drzewa sobie wyrzeźbił, tańczy wokół tego w jakiejś ekstazie, ale że to jest rzeczywiście jakieś realne zagrożenie dla, dla ludu Bożego. I coś tutaj jest ważnego. I tak jak słuchamy o tych bożkach, o jakichś posągach, to tak czasami wydaje nam się, że to jest, to nie na dzisiejsze czasy, że to w ogóle to, to nie jest nasz problem, no bo, bo jesteśmy już tak ucywilizowani, że, że absolutnie czegoś takiego nie robimy. Nawet jeżeli teraz powstają takie e, ruchy na rzecz przywracania pierwotnej religii Słowian, na przykład to też wygląda na to, że to jest bardziej cywilizowane, chociaż nie wiem, nie śledzę tego, może oni gdzieś biegają po lesie, <laughs> na jakichś górach, nie wiem, ale, ale też tak jesteśmy ucywilizowani, że wydaje nam się, że to jest coś, coś co jedynie może moglibyśmy skłonni przenieść w, w sferę jakiejś metafory, takiego obrazu, Ale Biblia jest bardzo konkretna, dosłowna i to, to nie chodzi tylko o to, żebyśmy mieli jakieś takie właśnie poetyckie tylko wyobrażenie o tym. To jest jakiś realny problem. Ostatnio mieliśmy kazanie o, o tym liście Efezjan, szósty rozdział, od dziesiątego wersetu, o tym, że, że ten bój, który toczymy, to, to nie z krwią, ciał, z krwią i z ciałem, ale z takimi siłami drugiego królestwa. Tych sił jest, jest wiele i one stoją również za tym, że, że jest tak wiele różnych bogów, bożków powymyślanych przez ludzi. To przecież nie tylko ludzie sobie sami, sami powymyślali, prawda? Więc byli, byli bogowie w historii Izraela, którzy byli czczeni, królowie, którzy, którzy są uznawani za tych takich naj, naj, najlepszych, najwspanialszych, królowie Judy, tacy, tacy jak na przykład król Asa, to tak szczególnie cenione u nich jest to, że właśnie powycinali te gaje z posągami dla, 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 dla bogów takich obcych, że to było tak bardzo ważne, że oni to, to uczynili. I tutaj mamy, możemy popatrzeć na to tak, że, że z jednej strony te bożki, bałwany, idole, to jest, z jednej strony to jest coś, co jest, pochodzi z, z samego serca pogańskiego świata, że to są, że to są takie przedmioty kultu, religii całkowicie niechrześcijańskiej. To są, to są, moglibyśmy wręcz to nazwać naszym językiem, że jest tam, że jest to taki demoniczny kult sił z, absolutnie z drugiego królestwa, reprezentowany przez jakieś obrazy. Ludzie są zniewoleni takim fałszywym uwielbieniem, fałszywym w tym znaczeniu, że, że, że to nie jest prawdziwy Bóg i że tam nie ma prawdziwego uwolnienia, to jest tylko fikcja, to jest tylko takie do, czasowe może zaspokojenie jakichś, jakichś potrzeb. I to są ci bogowie, bogowie z tego świata pogańskiego. I apostoł Jan, jak pisał ten list, on, on wiele czasu przeżył w Efezie, on rozumiał, co to znaczy ta, ta Artemida na przykład, jaki to był potężny kult. I mógł, mógłby myśleć o tym, na przykład strzeżcie się tych bożków, żeby wam nigdy do głowy nie przyszło, żeby znowu zacząć czcić tą Artemidę zamiast Chrystusa. I to jest jedna linia, która jest możliwa, którą moglibyśmy tak rozumieć to, co, to, co napisał, to, co napisał apostoł Jan. I to też jest oczywiście możliwe, bo w liście do Efezjan też czytamy o tym, żebyśmy nie postępowali już tak, jak poganie postępują. I to, to nie jest tak, że, że człowiek wierzący, jeżeli, jeżeli przestanie słuchać Boga, to nie jest to możliwe, żeby, żeby nawet aż tak gdzieś nisko upadł. Jest to możliwe, ale, ale jest jeszcze druga, druga taka możliwość patrzenia na ten problem bożków i myślę, że w tę stronę raczej pójdziemy. To jest tak, jak czytamy tutaj o tym cielcu, którego Izraelici zrobili sobie. I tak z tym cielcem to problem był taki, że, że Aaron, który się na to zgodził, on tak naprawdę nie, nie zamierzał zamienić jednej wiary na drugą, tylko chciał troszeczkę ją zmodyfikować i, i mm, tego samego Boga chciał przedstawić w trochę inny sposób, taki może bardziej taki dostępny dla ludzi. Bo w Egipcie tak przedstawiano Boga i ten złoty cielec no, miał wskazywać na Boga, na Boga Jahwe, tak? Ale my, dla nas to jest wręcz karykaturalne. Jak można byłoby w ten sposób to, to zrobić? W ogóle jaki, jak, jak oni mogli w ten sposób to zrobić? Kiedy y, Mojżesz przyjmował przykazania od Boga, to tam takim podstawowym przykazaniem było to, żeby nie czynić sobie żadnej takiej rzeźbionej postaci w tym znaczeniu, żeby jej oddawać cześć później. Także to nie masz sobie niczego takiego, niczego takiego czynić. I patrząc na te dwie możliwości, moglibyśmy powiedzieć tak, że zdefiniować moglibyśmy ten problem z bałwanami, bo z bałwanami, bożkami. Jest jeszcze jedno słowo, które pada na kartach Nowego Testamentu, mianowicie słowo bałwochwalstwo. Bałwochwalstwo. I to my to oczywiście myślę, że czujemy językowo, że, że tu chodzi o właśnie o, o sytuację, w której chcemy wychwalać, uwielbiać te bożki, bałwany. Taka jest etymologia tego słowa, bałwochwalstwo. Bałwochwalstwo. I teraz, i teraz w tym kontekście, w tym kontekście, kiedy pomyślimy o tym, co pisze apostoł Jan, to moglibyśmy dwojako zdefiniować to, to bałwochwalstwo, ten problem z bałwanami. Z jednej strony może to być sytuacja, w której jest to y, oddawanie czci czemuś lub komuś innemu niż Bóg, tak jak Bogu. Tak? Oddawanie komuś lub czemuś czci w taki sposób, jaka należy się to, należy się to Bogu. I myślę, że w tym, w tym sensie możemy pomyśleć o tym takim kulcie pogańskim. Dokładnie coś takiego się dzieje. Być może też w naszym życiu oczywiście dużo jest y, takich prób wytłumaczenia, przeniesienia tego na nasz współczesny język. Oczywiście wiele rzeczy może stać się takim bożkiem w naszym życiu również, też z takich, z takich spraw, z którymi, z którymi się stykamy. Może praca dla kogoś być takim, takim bożkiem, kariera, różne pieniądze, to z takich najbardziej takich zrozumiałych, ale wiele, wiele rzeczy może być dla, stać się takim przedmiotem kultu, coś, czemu oddajemy wręcz taką nabożną cześć, taką, jak, jaka tak naprawdę należy się Bogu w naszym życiu. Może tak być, prawda? I tak, i tak często ludzie, którzy w ogóle Boga nie znają, tak naprawdę oni tak żyją. Wydaje im się, że są tacy areligijni w ogóle, nie mają nic wspólnego z żadną religią, są cywilizowani, ale tak naprawdę to, to co się dzieje w ich życiu, to jest taki nieustanny kult czegoś, co jest dziełem ich rąk też również, co sobie, tak jak tutaj y, czytamy o tym, że to jest coś, co, co może być takiego wyrzeźbionego, zrobionego przez tych ludzi, prawda? Więc to jest jedna rzecz, ale wydaje mi się, że jest jeszcze druga, o której już trochę wspomnieliśmy, że o ile ta pierwsza to jest to oddawanie czci czemuś lub komuś innemu niż Bóg, tak jak Bogu, to może zdarzyć się również coś bardzo podobnego, może w pewnym sensie odwrotnego, a mianowicie oddawanie czci Bogu w taki sposób, jak komuś innemu niż Bóg. Oddawanie czci Bogu, temu jednemu, jedynemu świętemu Bogu w taki sposób, jak cześć jest oddawana tym bożkom. Bo nasz taki sposób myślenia, taki cielesny zwłaszcza, on jest, on jest tak naprawdę taki bardzo bliski temu pogańskiemu sposobowi myślenia i jest taki w pewnym sensie łatwy, jeżeli chodzi o to, żeby być takim religijnym kimś, kto, kto po prostu będzie sprawował taki kult w taki sposób, jak, jak dla niego jest to naturalne i tak jak widzi. I pomyślmy o takim, o takim czymś, że o oddawaniu czci Bogu tak, jak komuś innemu niż Bóg. Co to, co to, co to się wtedy dzieje? Okazuje się, że, że Bóg już nie jest jeden, bo On jest jednym z wielu. On jest jednym z wielu. Bóg ma miejsce w naszym życiu, ale na przykład Bóg dla nas jest Bogiem niedzieli. Mam Boga poniedziałku, Boga wtorku, Boga środy, Boga czwartku, Boga piątku, Boga soboty, a w niedzielę Maryśka, wstajemy, dzisiaj jest dzień, kiedy uwielbiamy Boga. A wczoraj? Nie, no wczoraj był dzień odpoczynku. Wczoraj uwielbiałem Boga odpoczynku, a w piątek? W piątek to jest święto radości z powodu nadchodzącego weekendu. A w poniedziałek Narodowy Dzień Smutku z powodu rozpoczęcia się tygodnia pracy. I tak dalej. I popatrzcie, jeżeli jak mogłoby to, jak może to wyglądać wspaniale, pięknie, że przecież jest pełna koncentracja na Boga, ale On jest oddzielony, On nie jest wszystkim we wszystkim. On ma coś, On jest ograniczony do jakiejś jednej tylko dziedziny.
Może to być również, może to być również tak, że uwielbiamy Boga, ale tylko Boga do spraw duchowych, ale do spraw praktycznych ja mam swoje sprawy. Moja kariera, jaka modlitwa do Boga o moją karierę? Od tego jest mój szef. Co Bóg mi da podwyżkę? Albo Bóg mi rozwiąże moje problemy? Od tego jest coś innego. Jest, i nagle okazuje się, że wydaje nam się, że czcimy prawdziwego Boga, że On jest Bogiem, tym wspaniałym z Biblii. Możemy credo na pamięć wygłosić, ale okazuje się, że On jest tylko jednym z bogów. Może najwspanialszym, ale tylko jednym. A Bóg jest Bogiem zazdrosnym. On nie chce być, nie chce być najlepszym Bogiem. On chce być Bogiem jedynym. Jedynym. On chce być wszystkim we wszystkim w naszym życiu. I tak łatwo nam się o tym mówi, ale popatrzcie, jak łatwo nam zejść z takiej, z takiej drogi. I przed tym, myślę, przestrzega nas, przestrzega nas taki sędziwy apostoł, apostoł Jan. Cztery razy jest wspomniane, wspomniane bałwochwalstwo w Słowie Bożym. Jest mowa o niegodziwym bałwochwalstwie w pierwszym Piotra cztery trzy. To takie niegodziwe, to znaczy takie, które nie godzi się, takie bardziej, może lepiej byłoby to przetłumaczyć, coś, co jest takie bezprawne, nie powinno go być w naszym, w naszym życiu. Czy, czy, czy na przykład w Galacjan pięć dwadzieścia jest piętnaście, piętnaście różnych rzeczy wymienionych, zanim nastąpi ta lista owoców Ducha Świętego, jest mowa, tak naprawdę jest piętnaście rzeczy, ale jest użyte takie sformułowanie i, i jeszcze inne takie jak to. I między innymi tam jest właśnie bałwochwalstwo i to są, jest, to jest lista uczynków naszego ciała, naszej cielesności, bo dla nas jest to naturalne. Taki sposób oddawania czci nawet samemu Bogu. Jeżeli już nawet uwolnimy się od, od tych, którzy nie są bogami, to, to jednak nawet temu jedynemu Bogu naturalnie skłonność nasza jest taka, żeby, żeby właśnie w taki sposób oddawać cześć i chwałę. I tutaj e, apostoł Jan mówi o tym, żeby na to uważać. To bałwochwalstwo, to wychwalanie Boga, to jest to e, aido, aidolatreia w języku greckim. Tu chodzi o to, o taką służbę, taką po, podobnym słowem jest używana ta służba pełniona przez kapłanów w świątyni, więc to taka służba żywemu Bogu przeniesiona na, na właśnie na, na nie Boga, tylko na, na coś, co już nie jest Bogiem. Nawet jeżeli, jeżeli, jeżeli zwracamy, zwracamy się do Boga. A tymczasem, a tymczasem w liście do Rzymian dwanaście jeden czytamy o tym, że nasza służba powinna być inna. Przeczytajmy Rzymian dwanaście.
Proszę więc was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali wasze ciała jako ofiarę żywą, świętą, przyjemną Bogu. To jest wasza, w niektórych tłumaczeniach duchowa, w niektórych rozumna, bo tu to jest to słowo, pochodzi od słowa logos, czyli taka duchowa, oparta o takie, taką duchowo, duchową racjonalność, opartą na, na Słowie Bożym. Taka powinna być nasza służba, a tymczasem to bałwochwalstwo jest, to jest sprawowanie takiej służby, ale nie świętemu Bogu, nie Jemu jako jedynemu, jako jedynemu Bogu. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której tutaj Jan pisze. Tego słowa nie przeczytałem, kiedy czytałem ten fragment. Powiedziałem o trzech słowach, ale jest jeszcze czwarte. Powiedział, wystrzegajcie się bożków, ale powiedział dzieci. Dzieci, wystrzegajcie się bożków. I to jest bardzo ciekawa rzecz, dlatego że wielokrotnie jest mowa o dzieciach, że jesteśmy dziećmi Bożymi. On nazwał nas swymi dziećmi, rzeczywiście nimi jesteśmy w trzecim rozdziale tego listu. I tam jest to słowo teknon, oznaczające dziecko. Ale ci, którzy są rodzicami, wiedzą, że z dziećmi to jest tak, że w pewnym momencie dziecko, dziecko jest dzieckiem, ale już przestaje być dzieckiem. Już, już, już wykluwa się w dziecku, które nadal jest dzieckiem, pewnego rodzaju taka samodzielność. A tutaj apostoł Jan użył słowa teknion. To jest, niektóre angielskie tłumaczenia tłumaczą to e, e, little children, tak? Małe dzieci. Nie wiem, czy w jakimś polskim tłumaczeniu nie ma też słowa takiego dziateczki może, ale, ale on tutaj mówi małe dzieci. Małe dzieci. Różnica między dzieckiem i małym dzieckiem jest taka, że małe dziecko jest całkowicie zależne od rodziców. Nawet mu do głowy nie przychodzi jeszcze, że, że mogłoby być niezależne. Zgadza się? I on tak mówi, ja jestem, ja jestem już tutaj jakiś stary, ale mówię do was malutkie dzieciaczki. Malutkie dzieciaczki w wierze, ale również po prostu przede wszystkim względem Ojca, którego macie w niebie. I on tutaj, on przywołuje słowo, które usłyszał z ust naszego Pana. W Ewangelii Jana w trzynastym rozdziale, w trzydziestym trzecim wersecie, wtedy, kiedy Judasz wyszedł, żeby czynić to, co, co, co należy czynić, jak mu Pan powiedział. Kiedy Jezus został sam z uczniami, on wtedy powiedział, użył tego słowa dzieci, małe dzieci.
Zostawiam wam przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. I to samo przesłanie przytoczył tutaj apostoł Jan w swoim, w swoim liście. Ale kończąc tym ostrzeżeniem, pisze do nas małe dzieci. To słowo małe dzieci jest powtórzone tutaj sześć razy w tym liście. Nie będę tego przytaczać już, ale, ale pomyślmy o tym. On mówi, pamiętajcie, jesteście małymi dziećmi i przebywajcie w rękach swojego Ojca. Bądźcie od Niego zależni całkowicie. Niech On będzie całym waszym światem. Niech będzie wszystkim we wszystkim. On. Bo to jest problem dzisiejszego świata, jeżeli myślimy o tym, o tym właśnie, o, o kwestii tych bożków i idoli, takich, że problemem jest to, że możemy zacząć myśleć tak, taki racjonalny, na sposób taki, taki cywilizowany sposób o Bogu, w dobrej wierze. I nagle okazuje się, że gubimy przesłanie o tym, że, że, to, że Bóg jest Bogiem. I nasze życie jest takie, robi się takie świeckie. Nagle łapiemy się na tym, że ci, którzy nie wierzą w Boga, mówią nam, w jaki sposób my powinniśmy sprawować tą służbę Bogu. Jaka powinna być ta nasza rozumna, duchowa służba. Mówi nam o politycznej poprawności. Może nie przesadzaj, nie mów takich słów. Może, może jeśli chodzi o Ewangelię, to może nie bądź za bardzo natarczywy. Może jeżeli, jeżeli tak bardzo chcesz polegać na Bogu, to może zachowaj to dla siebie. I my tak się potulnie kulimy, mówimy, dobrze, dobrze, my będziemy tak, tak robić jak... I nagle okazuje się, że w niedzielę to my nie chodzimy do kościoła, nie idziemy spotkać się z żywym Bogiem, tylko nasi znajomi wierzący spotykają się w hotelu i my chcemy się z nimi spotkać. A co będziecie robić? No chcemy zobaczyć, co u nich słychać. Jak było w kościele? Fajnie. Coś się wydarzyło? Tak. Zosia ma nową pracę. A Franek ma nowy samochód. Fajnie. A ty co robiłeś? Ja też byłem w klubie swoim. Gdzie Bóg? Czy był Bóg pośród nas? Czy nasza modlitwa została wysłuchana? Czy spotkałem się z kimś, kto jest dla mnie wszystkim we wszystkim i tak naprawdę ja wróciłem z nabożeństwa do domu, ale ja trwam w uwielbieniu do Boga, bo nic się nie zmieniło. O dwudziestej czwartej w niedzielę zacznie się poniedziałek i, i ten sam Bóg będzie moim Bogiem. I będę częścią ciała Chrystusa tak samo jak w niedzielę rano. Jeżeli coś się stanie, jeżeli Mirek przyśle es em es a, że modlimy się o naszego brata, to ja będę po prostu gotowy, bo ja jestem jak w kościele cały czas. I nie będę się bał, że ktoś mi zarzuci, że może ja jestem jakiś dziwny, nawiedzony. Bo przecież jest dwudziesty pierwszy wiek, jaki Kościół, jaki Bóg, jaki żywy Bóg. O czym wy mówicie?
Ale nasze wyznanie wiary z pierwszego Tesaloniczan jeden dziewięć jest to, że nawróciliśmy się od bożków do żywego i prawdziwego Boga. Żywego i prawdziwego. Bóg żyje w naszym życiu i tego oczekujemy. I chcemy uwielbiać Boga takiego, jaki jest, jak żywy. Nie Boga drugiego, trzeciego, czwartego, choćby najwspanialszego, nawet pierwszego pośród wielu. I ostatni fragment, który przeczytam w Księdze Izajasza jest taki, w czterdziestym czwartym rozdziale Księgi Izajasza jest mowa o, o tych, którzy wytwarzają bożki, te piękne posągi. I czytamy tam wytwórcy rzeźbionych, to jest czterdziesty czwarty rozdział Księgi Izajasza od dziewiątego wersetu. Wytwórcy rzeźbionych posągów są niczym, a ich piękne dzieła nic im nie pomogą. Oni sami sobie, sami sobie są świadkami, że nic nie widzą ani nie rozumieją. Kto utworzył Boga i odlewał posąg, który nie przynosi żadnego pożytku, oto wszyscy jego towarzysze będą zawstydzeni. Potem kowal kleszczami przy czymś pracuje, cieśla, narąbie sobie drzew. Tu część spali w ogniu, część będzie uwielbiać. Bo to, bo to jest takie, takie życie normalne. I co, czy, czy my mamy coś podobnego? Czy to, co my przeżywamy z naszym Bogiem, to jest jakieś analogiczne? Ty masz swoją wiarę, ja mam swoją. Ważne, żeby w coś wierzyć. Ty masz swoją e, pracę, a ja mam sw- swój kościół. Nie, nie, nie. Bo tam wcześniej, wcześniej w tym rozdziale czytamy, czytamy inne słowa. W szóstym wersecie. Tak mówi Pan, Król Izraela i jego Odkupiciel, Pan zastępów. Ja jestem pierwszy i ja jestem ostatni, a oprócz mnie nie ma Boga. I to jest kontekst dla tych bożków. Werset ósmy. Nie bójcie się i nie lękajcie. Czy od dawna nie oznajmiałem wam wszystkiego i nie opowiadałem? Wy sami jesteście moimi świadkami. Czy jest Bóg oprócz mnie? Nie ma innej skały. Nie znam żadnej. Nie ma innej. Nie ma innego Boga. I niech Bóg w naszym życiu będzie Bogiem. Niech będzie Bogiem prawdziwym i jedynym. I niech cały czas będzie naszym Bogiem. Niech będzie stale źródłem naszego życia, niech będzie stale kierunkiem, w którym zwracamy się z naszymi modlitwami. Niech w każdej sprawie będzie Bogiem. A wtedy nie będziemy mieli problemów z żadnymi, z żadnym myśleniem o bożkach, o, o jakichś idolach innych, bo nie będzie, nie będziemy ani tęsknić za żadną Artemidą, ani nie będziemy z Boga robić jakiejś jednej z Artemid naszego życia. On będzie jednym, jedynym, nasz Pan Jezus Chrystus. Amen? Amen. I to jest przesłanie, myślę, od tego starego apostoła Jana. I on mówi, pamiętajcie o tym. Pamiętajcie, nie dajcie się oszukać, bo tak łatwo się dać oszukać.
Trzymajcie się blisko tego, tego, który was umiłował, którego jesteście dziećmi, a nawet więcej. Jesteście Jego malutkimi dziećmi i On będzie się o was troszczyć, będzie was trzymać w swoich rękach i po prostu patrzcie na Niego, jak małe dziecko e, patrzy na swojego ojca czy matkę. Amen. Nasz dobry Panie, dziękujemy Ci za Twoje słowo i prosimy Cię, żebyś nas prowadził, strzegł, dawał nam mądrość i modlimy się o to wszystko w cennym imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.